Jestem Pepa.
Dorito.
A to mój mały braciszek George.
Braciszek Andrzej.
To mama świnka. To jest tato świnka.
Dorito.
Pepa. Bajka na dobranoc.
Dorito.
Zapadł zmrok. Tato Świnka czyta Peppie i George'owi bajkę na dobranoc.
Dorito.
I tak książę, księżniczka, pączek i żabka żyli długo i szczęśliwie.
Dorito, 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 Dorito.
To już koniec.
Dzieci usnęły, słuchając bajki.
Dobranoc, moje maleństwa.
Dobranoc, moje Doritoski.
George obudził się.
Dorito moje.
George, jesteś niegrzeczny.
Andrzej, jesteś niegrzeczny.
Powinieneś już spać.
George'owi nie chce się spać.
George, w nocy wszyscy śpią, a nie bawią się. Jak chcesz, to opowiem ci bajkę. Dawno, dawno temu była sobie mała świnka. Nazywał się Świnka George.
Nazywał się Andrzej.
Ale George nie miał szczęścia.
Ale Andrzej nie miał zbyt wielkiego szczęścia.
Przybył do wielkiego lasu. George, podoba ci się ta bajka? W środku lasu stał mały dom. A w domku na stole stała miska z owsianką. Świnka George był bardzo głodny, więc wszystko zjadł. Niam, niam, niam. <laughs> A kiedy już skończył, pojawił się mały miś i powiedział: oj, zjadłeś moją magiczną owsiankę.
What are you doing now? Ty wypiłeś moje Mountain Dew.
George odpowiedział: tak.
Andrzej powiedział.
Mały miś powiedział: ta magiczna owsianka sprawi, że zaraz staniesz się bardzo duży. I George zaczął rosnąć. Rósł i rósł i rósł, aż stał się wyższy niż wszystkie drzewa w lesie. Koniec. Już chce ci się spać? Nie. Nie chcę nawet troszeczkę? Nie. Oj. No dobrze, powiem ci, co było dalej. Mały miś powiedział, że ma skrzynię pełną skarbów, zakopaną na końcu świata. Ale ponieważ jest bardzo mały, nie mógłby tak daleko iść. George powiedział, że zaniesie go tam. I tak świnka George wyruszył na koniec świata. Szedł i szedł i szedł. Śpisz już, George? Nie. I szedł przez las, przez góry, przez morza. Śpisz już? Nie. I szedł jeszcze bardzo długo, aż dotarł na koniec świata i znalazł skrzynię ze skarbami.
O, pilnował jej smok. Tak. Wielki, ziejący ogniem zielony smok z małymi skrzydłami. Na szczęście był to bardzo przyjazny smok. Powiedział, możesz zabrać ten skarb. Ale wtedy George zaczął się zmniejszać i zmniejszać i zmniejszać, aż stał się taki mały, jaki był przedtem. Jak my teraz wrócimy do domu? Spytał mały miś. Ja mogę polecieć z wami, powiedział smok. George i mały miś wskoczyli na grzbiet smoka i odlecieli razem do małego domku w lesie. Teraz naprawdę koniec.
George usnął. Peppa też usnęła.
Peppo, dlaczego wyszłaś z łóżka? W nocy dzieci śpią i nie bawią się. Śpijcie, moje maleństwa, słodkich snów.
Peppa i George smacznie spali w swoich łóżeczkach.
Bohaterom głosów użyczyli Julita Kożuszek-Borsuk, Dorota Lanton, Andrzej Chudy, Joanna Domańska, Małgorzata Maślanka, Leszek Filipowicz, Mirosława Donica i inni. Dialogi polskie Renata Czyżewska, kierownictwo produkcji Elżbieta Zajkowska, reżyseria Jerzy Euzebiusz.